Siema, z tej strony Ghost, witam was i zapraszam do obejrzenia filmu z Call of Duty Advanced Warfare. Gramy na mapce Retreat, jest to oczywiście T D M i na początek małe zdziwienie, skąd Call of Duty na moim kanale. Otóż już wyjaśniam, zakupiłem sobie konto Steam i tam właśnie były gry takie jak Call of Duty, między innymi Advanced Warfare, Ghost, Black Ops dwa i postanowiłem, że będę z nich sobie, będę w nie grał i przy okazji też nagrywał. Oczywiście jeśli coś ciekawego e, nagram. Tutaj właśnie macie jeden z takich lepszych meczyków, jakie udało mi się e, zagrać. E, komentarz odnośnie tej gry, mm, co mi się podoba, co mi się nie podoba, e, znajdziecie dopiero później, jak coś takiego lepszego, dłuższego nagram, e, bo ten materiał jest zbyt krótki, żeby tutaj się e, móc wygadać na wszystkie zagadnienia, jakie chciałbym poruszyć. Gram tutaj H B R, A trzy, Bear Fist. Resztę klas tutaj już widzicie właśnie teraz na ekranie, jaką tutaj grałem. Wszystkie tu score streaki, które miałem też ustawione. Na początku wiadomo, tego nie ogarniam, ale tutaj z pomocą mi pospieszył Luke, którego tutaj pozdrawiam. Pomógł mi dobrać odpowiednie dodatki do broni, powiedział mi, co, o co tam w niektórych elementach chodzi, za co mu serdecznie dziękuję. I tak, w tym gameplayu wbiłem właśnie wszystkie te score streaki, no tylko raz, bo potem, jak za chwilę będziecie widzieli, skończyła mi się amunicja i musiałem biegać z nożem, bo oczywiście zapasówki nie miałem. I jak mi się amunicja skończyła, to trudno było mi znaleźć kogoś, kto tam już nie żył i, i mogłem, mógłbym od niego broń zabrać, a kiedy już znalazłem, to oczywiście zginąłem. I potem już jakoś nie mogłem tutaj zbyt wiele zdziałać do końca. To też ten gameplay trochę przycięty, trochę krótszy, ale takie na razie są początki. Ogólnie dopiero poznaję tą grę, wiadomo, trochę te egzoruchy, jeszcze, jeszcze ich nie opanowałem, bo naprawdę trudno czasami ogarnąć przeciwnika, który tutaj nad tobą skacze i zanim do niego się wyceluje, wystrzeli, to on już dawno cię zdejmuje, ale myślę, że z czasem to ogarnę. Co tam jeszcze właśnie tutaj widzicie, ten jest nalot, który wbiłem, już tutaj biegam z nożem, bo jak wspominałem, amunicji, amunicja mi się skończyła. I, i tak, co, co więcej. Inne części Call of Duty też, jak już wspomniałem, zamierzam nagrywać, tylko naprawdę muszę tutaj wszystko pobrać sobie po kolei, Na razie pobrałem właśnie tą grę, bo ona najwięcej ważyła i tak już nie mogłem wytrzymać i postanowiłem, że sobie w nią będę grał. Oczywiście to, że kupiłem tutaj właśnie Call of Duty, to nie oznacza tego, że nie będę wrzucał Battlefielda. Jestem graczem Battlefieldowym, jak zdążyliście się zapoznać z moim kanałem i to właśnie on będzie też tutaj się pojawiał na tym kanale, a Call of Duty jako urozmaicenie i odskocznia właśnie od Battlefielda. Ponadto FIFA też będzie się znajdowała na moim kanale i jeszcze Assassin's Creed Unity. Czekam tam na kolegę, który tutaj też um, upora się tam z pewnymi problemami i będziemy mogli sobie razem w tą grę pograć w koopa i myślę, że też coś razem tutaj byśmy nagrali. Się tutaj jeszcze to mi się strasznie podoba te, te takie strzały jakby sierpowe czy coś, jak fajnie to ściągają. Ok, tutaj widzicie, meczyk się już skończył. Wygraliśmy. Moje statystyki to chyba dziewiętnaście, dziewiętnaście na sześć, czyli tam w miarę przyzwoity wynik. I, i co, ja się z wami będę żegnał. Jeśli wam się spodobał ten filmik, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o komentarzu i subskrypcji. Tu mówił Ghost. Na razie, cześć.